Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Zeta, to jest kolejny odcinek Przygód z Margonem. W tym odcinku pójdziemy sobie właśnie na... Jak one mają, czekajcie, jak one mają. Minionsy, minotaury. I mam nadzieję, że będzie się całkiem spoko expiło. Widziałem, że na redzie przed chwilą ktoś mnie zdedał. Ale mi napisał on właśnie, że mam mu przynieść potki albo mnie zdeda, więc ja mu nie dałem tych potków, ale niestety po grupce właśnie minotaurów, minotaurów miałem bardzo mało HP i mnie zdedał, ale chyba zauważyłem, że aż takiego dobrego EQ nie ma, więc teraz napisałem mu, że zaraz mu przyniosę potki i mam nadzieję, że uda mi się go zdedać. Napiszę mu już idę z potkami. Napiszę mu, że już idę z potkami, a tak na serio spróbuję go zabić, żeby mi tutaj nie szpanował, bo kurde mnie zabił i się troszeczkę zdenerwowałem. Ja już mu idę te potki tam niby, że mu niby zaniosę, a tak naprawdę go chcę zabić. Mam nadzieję, że go zabiję, taka będzie fajna walka PvP. Użyjemy sobie chyba tego moc Demilisza. Ogólnie mam 72 level, to jest, no to już coraz większy level, muszę wam powiedzieć, coraz większy. Wziąłem się za expienie. No i mam nadzieję, że to wam się w miarę spodoba. No bo jednak już troszeczkę mówię, że no trzeba się wziąć za tą Margonem, nie wolno tak opuszczać Margonem, a tak naprawdę bardzo lubię Margonem i raczej nigdy mi się nie znudzi, więc spokojnie, spokojnie. Pójdziemy sobie teraz tutaj. Ogólnie właśnie zauważyłem, że ostatnio Mati bardzo mało nagrywa, ponieważ wciągnął się troszeczkę w tego Counter Strike'a i dlatego teraz mniej filmów nagrywa, więc troszeczkę taka lipa, będę się starał Matiego właśnie namówić, żeby znowu wrócił do Margonem, to by było bardzo, bardzo fajne. I ogólnie na wakacje planowaliśmy, nie wiem, czy teraz Mati jest chętny właśnie, bo on właśnie teraz zaczął grać w CS-a, ale jak jeszcze nie grał w CS-a, to planowaliśmy sobie taką serię zrobić, serię właśnie, czekajcie. To nie ten, to nie ten. Planowaliśmy sobie taką serię zrobić, takie jakieś pogaduchy wakacyjne, czy coś takiego właśnie z Matim. I to by był odcinek co drugi, co trzeci dzień, więc całkiem fajnie. Dobra, dobra, czekajcie. Czy ten koleś teraz tutaj jest? Przejdziemy, chyba go nie ma. Chyba go nie ma. Czekaj, chodź, chodź, czekajcie, napiszemy mu: chodź do groty, dam ci potki. Dobra, czekajcie, przejdźmy do. Okej, już jestem, przez chwilę właśnie jakoś, nie wiem, nie miałem internetu i niestety zostałem zaatakowany przez jakiegoś wyższego levela, jeszcze mu nic nie mogłem zrobić, bo nie używałem żadnej magii. W takim razie chcę wam pokazać skrzyneczkę. No i tutaj mamy dzięki wielkie, aha, coś mu pewnie wysłałem, pozdrowisz, oczywiście, że pozdrawiam Trackera, Axelo oczywiście pozdrawiam, Smithsa, No i tutaj Niko mi wysłał 59M, 60M, wiecie ile to jest, naprawdę wielkie dzięki Niko, naprawdę jesteś świetny. Zabijam śmiechem, również ci dziękuję za jakiś tutaj pierek na 67. Czekaj, on jest lepszy chyba. To czekajcie, wyrzucimy to, wyrzucimy to. Wyrzućmy to i weźmy sobie ten pierek. Wielkie dzięki jeszcze raz, Niko, i dziękuję tutaj, zabijam śmiechem za fajny pierek. Chyba lepszy, no chyba jest dużo lepszy. Mi się to nie przyda, a tobie może tak, więc dziękuję również tobie. Tutaj już to sobie przeczytałem, wszystkie te, jak to się nazywa, wszystkie przeczytałem sobie wiadomości. I w takim razie pozdrawiam wszystkich, którzy wysłali do mnie wiadomość. Tutaj jeszcze mam pozdrowić zadziwiającego, więc pozdrawiam ciebie, zadziwiający. Nie pamiętam co zadziwiający, coś mi chyba dał, czy coś takiego. Czy chciał, żebym go pozdrowił? Nie pamiętam, ale w takim razie i tak pozdrawiam zadziwiającego. Pójdziemy sobie na minionsy. Ja się bardzo cieszę, że tak się wziąłem za Margonem ostatnio, że tak cały czas XP, XP. To mi się bardzo podoba, bo sami widzicie, że teraz dużo więcej gram w Margonem. No i ogólnie na live było, pobiliśmy rekord, było 40 chyba 7 osób w pewnym momencie, czy coś takiego, więc wiele i wielkie, wielkie dzięki dla was. No i mam nadzieję, że za niedługo też będziecie na live, bo szykuje się jutro, bo pojutrze jakiś fajny live, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. No i jak sami widzicie, 72 level, już na minionsy można chodzić, chociaż ja na te minionsy chodziłem od 68, ponieważ kupiłem sobie tą laskę i odkąd kiedy tą laskę założyłem, to naprawdę super, super się expi na minionsach, więc polecam każdemu, kto gra magiem, już od 68 zacząć powoli expić na minionsach, bo będziecie sobie dawali radę. Jeszcze ani razu nie padłem na żadnym właśnie z minionsów, więc całkiem, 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 całkiem przyjemnie. Dobra, chodźmy na te minionsy, zobaczmy, czy oni są wolne, bo wcześniej akurat nie były wolne i bym sobie akurat nie poekspił. Oczywiście elitki nie ubije minionsa, ale zwykłe minionsy, nawet 4 w grupie ubiję, więc całkiem, całkiem spoko, więc naprawdę, naprawdę bardzo fajnie się expi magiem na minionsach. Muszę sprzedać tutaj te wszystkie rzeczy typu właśnie dwuręczne, jakieś tam badziewia z minionsów, to też mi troszeczkę pieniążków przyniesie. A i mam właśnie do was takie pytanie, co to robię za złoto z minotaurów, bo właśnie sobie ostatnio to podniosłem i może to coś robić, może nie, zobaczymy, może to się tylko sprzedaje u Roana, ale jeżeli nie, to proszę mi napisać, to będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. W takim razie zobaczmy, czy na minionsach właśnie są wolne minionsy. I na live było naprawdę tak bardzo fajnie, więc zapraszam każdego, kto nie był właśnie na live, bo naprawdę było klimatycznie. Te osoby, które były, to możecie napisać w komentarzu, czy wam się podobało, bo moim zdaniem na live było bardzo, bardzo fajnie i live trwał chyba 2 godziny tylko, 2,5 chyba, ponieważ była taka sytuacja, że miałem pójść oglądać LCS i nie sprawdziłem, o której gra moja właśnie ulubiona drużyna, którą jest Roccat, no i tak wyszło, że po prostu nie zdążyłem. Nie zdążyłem 3 godziny, bo akurat moja drużyna grała równo o 18 i dlatego taka lipa. Ale myślę, że następny live'ik będzie dłuższy. Jeżeli chcecie za niedługo live'a, to możecie mi napisać w komentarzu, to się postaram za niedługo coś wykombinować dla nas.
Bo tak jak podsumowując, bardzo, bardzo fajnie było na live. Dobra, może jest ten koleś. A nie, to jest jakiś FOS, 80 level, to nie będziemy na niego szli, bo widzę, że on chce mnie chyba zabić. No, on chce mnie zabić, więc uciekamy. Dobra, dobra, tego Wojka też się nie będziemy z nim bawić. No niestety, dzisiaj sobie chyba na minionsach nie poekspimy. Czekajcie, może na coś innego. Zainstalujmy, a mamy Zdziska. I dzisiaj pokaż jak zapowiedźka tutaj. Krasnoludy, labirynt, magazynierzy, rosomaki, mrówki. Na mrówkach bym mógł pójść expić. Minotaury to oczywiście, mnisi. Nie, mnisi na pewno nie, ale możemy iść na ten, na jak one mają. Na te krasnoludy czy jakoś tak. Tak, krasnoludy. To pójdziemy sobie na Margorię. Ja akurat w Margorii rzadko bywam, więc na pewno się nie będę orientował, ale chyba tego się da zabić. Czekajcie, da się spokojnie, więc poekspimy sobie dzisiaj troszeczkę na krasnoludkach. Ogólnie mam jak najszybciej zamiar, myślę, że do tego może do przyszłego tygodnia dobiję ten 100. level, więc będzie całkiem klimatycznie, mam nadzieję. A więc jak ktoś ma jakieś tam niepotrzebne jakieś, wiecie, przedmioty, to może mi wysyłać, tak na 100. level mi się wydaje. I ogólnie napiszcie mi, czy mam założyć tą różdżkę, gdzie ona jest ta różdżka, bo ta różdżka jest taka z eventu, jest całkiem, całkiem tych nie będziemy mieli, jest całkiem naprawdę spoko, bardzo mi się podoba ta różdżka, zobaczcie sami, jak ona leczy, jeszcze ma duże, duże naprawdę obrażenie od zimna, więc moim zdaniem ta różdżka jest bardzo, bardzo dobra, ale fajna grafika tego hełmu, zobaczcie sami, jaka taka bardzo... Co to jest? Jaka taka bardzo ładna grafika tego hełmu. No o co chodzi? Aha, drukarka się włączyła. To anuluję, oczywiście, że anuluję. Dobra, nie chcemy tego hełmu, bo i tak nam się w torbie nie zmieści. Ale pójdziemy sobie jeszcze tutaj pekspić. Chyba na tych krasnoludkach są jeszcze jakieś wyższe levele. Możecie to też mi napisać, ziomeczki, bo ja naprawdę tutaj na krasnoludkach się nie orientuję. Dzisiaj odcineczek będzie taki dosyć króciutki. Z tego względu, że za bardzo wam nie mam co pokazać. Kurde, miałem wam Tytana wrzucić, ale to mam na drugim komputerze. No to nie wiem, może... O, też fajna grafika. Bardzo mi się podobają te grafiki z krasnoludków. Klimatyczne, klimatyczne. I miałem wam właśnie ostatnio rzucić Tytana, ale chyba w tym odcinku niestety tego nie zrobię. Bardzo was przepraszam za to. Ale mam to na drugim komputerze i nie wiem, i akurat nie wiem, gdzie jest ten drugi komputer, więc wam tego nie mogę pokazać. Przepraszam, tak się zamyśliłem trochę, ale zapatrzyłem się na tego Sugara, bo wydaje mi się, że to jakiś mój kolega albo widz, bo kiedyś ktoś do mnie właśnie pisał o niku Sugar, czy to było Sugar przez jedną U. Zaraz zobaczymy, gdzie oni idą, gdzie tu 110 levele idą. Proszę was, żebyście mi odpisali, bo to też mnie dosyć bardzo interesuje. Tu jest red mapka?
Ja nie mogę. Ja nie wiedziałem, że to jest red mapka. No trudno, no trudno, ziomeczki. Pójdziemy sobie może jeszcze na mojego konto, gdzie jestem zastępcą, czyli na Zeta, na Tarhunem. Chodźcie, zobaczymy, może coś ciekawego, gdzie ja tu jestem na Tarhunie. W Ithan. Czekajcie. Czy ja mam coś tutaj fajnego do zrobienia? O, fajne mam te waty cukrowe, one są z tego, z wesołego miasteczka. Bardzo, bardzo fajne te waty. Czekajcie, chodźcie, zobaczymy może do Karkahan. Pójdziemy do Karkahan sobie zobaczyć na Mietka, bo może być Mietek. Mam coś takie przeczucie, że może być Mietek. A ogólnie była właśnie taka sytuacja dosyć słaba na live, bo znaleźliśmy ogólnie herosa eventowego. A, tu już ktoś był. No to nie będzie Mietka, ale zobaczymy, zobaczymy z ciekawości. Nie, niestety nie ma Mietka, to pójdziemy na zastępcę, nie ma się co martwić, na zastępcę już wbijamy. No i ogólnie była taka przykra dosyć sytuacja na live, bo na live'ie jak szedłem do Sosnowego Odludzia, szkoda, że tego live'a nie nagrywałem, bo naprawdę świetny odcinek by był. Pójdźmy sobie do Tuzmer i znowu chyba pójdźmy sobie na Wyspę Wraków, chyba na Wyspę Wraków, bo na Centaury. A skąd to jest? Skąd to są itemki? Aha, on był tam. Nie, pójdziemy sobie, on ma tu do Tuzmer? Gdzie ma do Tuzmer? Kryształowej Sali Smutku? Co to jest Kryształowa Sala Smutku? Zaraz się tam przejdziemy. A, jakieś nymfy mrozu. A to spoko, możemy sobie je tutaj bić. A możemy sobie je tutaj bić moim zdaniem. No dobra, czekajcie, włączę czaty, żeby było w całym oknie. O, co to jest? O, jakiś lodowy golem. Fajne, fajne te golemy mają grafikę, podobają mi się naprawdę. No i tak, nie skończyłem. Na lewie była dosyć taka przykra sytuacja, ziomeczki, no bo znaleźliśmy herosa eventowego na 80 level w Sosnowym Odludziu. No i tak mówię, wbijajcie wszyscy, wbijajcie wszyscy, kto ma ochotę, niech wbija z moich widzów. Wbijemy sobie większą grupką właśnie ubijemy. No i zaprosiłem tak wszystkich moich widzów. No i tak, pomyślałem, że przyjdzie dużo osób i w ogóle. No i tak miałem rację, przyszło naprawdę bardzo, bardzo dużo osób. Czekajcie, ubijemy sobie ich. No ale jeden z widzów nie był aż taki fajny i po prostu sobie go ubił sam. No i to było coś takiego przykrego. Zaraz się jeszcze przejdziemy na naszego Zeta i zaraz wam pokażę, jaki on miał nick. Może też macie z tym panem jakieś niemiłe wspomnienia. O, chodźmy tu, chodźmy tu. To jest królowa, czy jakoś tak to się nazywało? Ten Alita druga. Zaraz sobie ją powinniśmy spokojnie być w stanie ją ubić. Czekajcie, kto to jest? Rozpoczęła się walka. Królowa Śniegu, tak, to jest Królowa Śniegu. Dobra, to najpierw sobie ubijmy tego. Ej, o co chodzi? O co chodzi? Ja myślałem, że ją sobie spokojnie ubijemy. Ona ma 124? No to niestety przegraliśmy z Królową Śniegu. Ale w ogóle nic nie biliśmy tej Królowej Śniegu. Może powinienem zacząć ją bić. Kurde, troszkę lipa. Troszkę lipa, na serio.
No trudno, następnym razem sobie ubijemy tą królową śniegu. Dobra, wiecie co? Pójdziemy sobie jeszcze na moje konto Kuba Zet i wam pokażę tego gracza, który mi zabrał Herosa. Po prostu mieliśmy już grupkę 10-osobową, byśmy mieli za jakieś 2 minutki, a to przyszedł sobie taki jeden z moich widzów, może to nie był nawet mój widz, ale po prostu był na live'ie. No i przyszedł i po prostu zabrał tego Herosa i to było takie bardzo przykre. Ogólnie to była taka śmieszna sytuacja z tym Herosem, bo jeden z widzów właśnie zapytał się mnie na Twitchu, ubiłeś jakiegoś Herosa, znalazłeś jakiegoś Herosa, czy coś takiego? A ja mówię, no, znalazłem, przechodzę mapkę, pół minuty, dosłownie pół minuty przechodzę mapkę, a tam oczywiście Herosik się pojawia. No co jest, dlaczego się nie chce odświeżyć? Czekajcie. Może teraz się odświeży. Jakieś takie dziwne lagi ostatnio mam z internetem, nie wiem, o co chodzi. Będę musiał może zadzwonić do dostawcy, bo ostatnio coś się takiego dziwnego dzieje. Chcę wam jeszcze tego gracza pokazać i powoli będziemy kończyć oczywiście, ziomeczki. No co jest, dobra, wrócimy zaraz, nie będę przedłużał. Okej, już jestem. Trzeba było po prostu odświeżyć przeglądarkę. Dobra, i ten gracz nazywa się, albo to jest Hazukibi, tak, to jest chyba Hazukibi, albo Karmuś, więc albo ten, albo ten, więc no, bardzo przykro, bardzo przykro. O, Raptor, pozdrawiam Raptora, Rapetora, w takim razie pozdrawiam. Bo chcę, żebym mu odpisał. Odpiszę mu zaraz po odcineczku. W takim razie, ziomeczki, ja z wami się żegnam. Mam nadzieję, że wam taki właśnie chilloutowy bardziej odcineczek się właśnie wam spodobał. Kurczę, szkoda, że dedłem na tej Królowej Śniegu. Może bym coś fajnego wylotał. No niestety nie ubiliśmy sobie tego gracza, który właśnie tam mnie zdedał na tych golemach. No ale widzicie, no widzicie, tak czasami bywa. Chciałem go zabić, ale niestety tam już ktoś przyszedł, ale fajnie by było, gdyby udało mi się go zabić. W takim razie bez przedłużenia, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, bo to mnie bardzo motywuje. No i cóż, czekać do następnego live'u lub do następnego odcinka. Mam nadzieję, że za niedługo odcineczek wyjdzie. W takim razie do następnego odcinka, no i cześć.